Cześć, cześć mordeczki, jestem Smufek, a dzisiaj wraz z Bzykiem przechodzimy wyścig Wojana, stary, mamy Wojana, widzisz, widzisz Wojana?
Dzień dobry! Właśnie widzę.
Widzisz?
Mhm.
Wojan, Wojan Team, a ty jaki Wojan?
Let's go!
Ty jesteś Wojan Team czy Palion Team?
A ja w sumie, no nie wiem, obydwa team jestem.
Ty jesteś Bzyku Team.
Ha, widzisz?
<laughs> Ja też jestem Bzyku Team, albo Smufo Team, Smufo Team czy Bzyku Team.
Dziękuję.
<laughs> Mordeczki, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i Bzyku trzy, dwa, jeden, start, ja już zaczynam.
Który jest lepszy? Dobra, dobra, ej, co już?
Co? Ale mnie cofło, mordo, co to się stało?
Zaczynamy tak szybko?
Kwiatek, patrz, tak, widzisz, mam tutaj Romantic Russe.
Nie. Nie.
O nie, o nie.
Pomóż mi, ja też dostałem to, patrz! Łap! Romantyczna róża!
Mm, ja ci niestety nie dam, ja ją dam mojej przyszłej dziewczynie.
O ty! Ty, dobra, chodź tu.
Zapraszam do mojego Instagrama. <laughs>
A. To było dobre.
O ile świń! Z osadnikiem jakimś, dobra, idziemy. Tutaj mamy, co mamy?
Poka. No faktycznie.
Studnia, czy co będzie T N T? Nie, żarcie, okej, fajnie, spoko.
Czasem żarcie, czasem diamenta, czasem studnie daj, no.
Ej, Bzyku, chodźmy do endu.
Poka. Ty, dawaj, a da się odpalić to w ogóle?
Pewnie się da, ale trzeba mieć te, jak to się nazywa? Nie pamiętam. O nie, gaz!
Wow!
A, umieraj! Umarłem. Nie, żyję.
Nie, spokojnie.
Uff. Dobra.
Wszystko w porządku.
No nie, umarłem.
No teraz jednak umarłeś, no.
<laughs> Uuu, umieraj tu. Jest, dobra.
Niestety. Ja też zaraz umrę od wiedźmy.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ej, czemu ty jesteś dalej ode mnie?
Ła, zginąłem.
I to jest nie fair. Umie... Ty masz villagera.
Mam villagera i to nie byle jakiego.
O, będzie trzeba go odwiedzić chyba, jak tak, taki jest.
Dobra, dobra, ja go zaraz zabijam.
O, też mam. Dobra, też mam, ale do dupy. Do, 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 do dupska taki mój. O nie! Uciekaj! O nie, ty masz zbroję diaksową.
Co jest?
Będzie wybuch. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, umarłem.
Aha! Nie gadaj, że ty zginąłeś, a uciekłeś specjalnie.
Tak. <laughs>
To jest po prostu niesamowite, nie?
Mogłem nawet nie uciekać. Dobra, idziemy dalej. Czemu ty jesteś dalej ode mnie? To jest niesprawiedliwe. O nie!
No niestety, sorry, jest jak jest.
Kościotrup latający. Ała, oberwałem.
Wow, zabiję cię, zestrzeli cię zaraz.
Ała, no nie umarłem.
A ja mam diamencik.
Dobra.
Ty, ustawiamy spawn pointa, czy bez spawn pointa po prostu lecimy?
O, mo możemy ustawić, bo mnie zaraz ten szkielet będzie teraz zabijał, więc dla mnie lepiej, jak będzie spawn point.
Dobra, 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 w sumie racja. Dawaj, to tutaj ustawię.
O, zabity. Dobra.
To w tym miejscu, przed tym bloczkiem, gdzie ty jesteś.
Czekaj.
Tutaj spawn point.
Spawn point. Ustawiony.
Elegancko.
Lecio, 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 obsydian.
No i super.
O nie, terakota, dobra, lecimy dalej. Jedzenie. Super, obsydian znowu. Dajcie mi jakąś zbroję. Diaksy! O nie, róża dla mojej przyszłej żony, dziewczyny, no.
Wow!
O, ej stary, mam perełki.
<laughs>
A tam był portal. <laughs> Można odpalić.
Co jest?
Wełna. Co to jest? Zbroja. O, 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 ej, nie no, stary, ja to idę odpalać. <laughs> Zaraz.
Poka. Aha, ten portal!
No, no.
Ty chcesz może tego Magma Cube'a na swoją stronę?
Nie chcę, ja wiesz co, nie mam żadnej broni, ja ci go przekażę.
Wow, weź go, weź go. Wow, wybuchnie, ale żeś wybuchnął!
O! Co to było? Żem się wystraszył, nawet tego T N T nie widziałem, tylko mnie ten dźwięk wystraszył totalnie.
T N T.
Czemu ty masz przewagę? Czemu ty masz takie itemy? Czemu ty masz miecz? Ja nic nie mam! To jest niesprawiedliwe. Emerald mi spadł na łeb.
No niestety, o, o, ginę.
Co to jest? To jest T N T. Nie chcę T N T. Umarłeś? Jezu, ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę!
Niestety.
Nie widzę, dobra. Ej, muszę się zabić, bo to jest masakra, ja nic nie widzę. Dobra, zabijmy się i idźmy dalej. O Jezu, myślałem, że spadłem. Czy ja w dobrą stronę idę? W dobrą stronę idę, widzu. Pamiętaj o tym subskrypcji, łapeczce w górze. A, i nie powiedziałem.
O tak.
Tu macie na ekranie, albo nie macie. Po prostu zostawcie suba. Powinienem to powiedzieć na początku.
Obowiązkowo.
Obowiązkowo, let's go.
Ła!
Skrzynka. No, no nie, no dobra, to wezmę, bo to się może przydać. Chociaż jedyny mój, jedyna moja zbroja to z żela... Wiedźma, idź stąd! Nie! Dawaj mi żadnej potki. No, no i rzuciła we mnie trucizną, co za baba. No typowa baba. <laughs> Nether Star, lecimy da... O, jest zbroja, dobra, to ubieramy. Ubieramy, dobra, nie mam butów jedynie. Co to było? A, ale oszukałem pułapkę, stary!
Nie, szkielecior.
Oszukałem pułapkę, nie wiem w jaki sposób, ale nie wlazłem do niej.
Jak to?
Ej, jakiś lag jest.
No, bo ja tutaj niszczę lucky bloki i mi laguje, widzę.
A, no to przez tego laga akurat przeżyłem. Dzięki, Bzyku, jesteś wielki.
A, no widzisz?
O nie, ucieczka! O nie, u ciebie też podwójne T N T, umarłem.
Tak, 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 no.
Ale kombo, u ciebie było T N T i leciałem do przodu i u ciebie też było T N T.
No.
Podwójna śmierć, albo nawet i potrójna.
O nie.
O nie, jest noc u ciebie, jest dzień. Co to było za efekt?
Tak, tak, nie, ja muszę ten, ja muszę się zabić, no.
Umarłeś.
Nic nie widziałem.
<laughs> Mam przewagę! Prze...
Ej, może spawn point, co następny?
Jaką prze... Nie, nie ma żadnego spawn pointu, stary, ja muszę nadrobić.
No co?
Ja muszę nadrobić, czemu ty tak daleko? Jest mieczyk. Dobra, nie mogę wyrzucić mojej rossy dla mojej ukochanej. Dobra, pyk, lecimy dalej. Dobra, uuu, uuu. Okej, dobra, wiem co potrzebuję. O no nie!
O nie.
Dobra, jestem za spawn pointem. <laughs>
Dobra, to zaraz spawn point, co?
No, jestem za, bo to jest masakra, biegnięcie tutaj.
Dawaj.
To jest niezłe wyzwanie.
Tutaj, tutaj, o, tutaj gdzie masz przed tym twoim lucky blokiem zrób sobie spawn pointa, też tutaj postawiłem.
Dobrze. Dobrze, dobrze zrobię.
Ale ja jestem daleko, masakra.
No, nie wiem dlaczego. Ty czym to rozwalasz? Ręczką? Kilofem?
Nie, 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 mam kilofa, ale kamiennego.
A, to wszystko tłumaczy, bo ja ręką nawalam, a ty kilofem.
A, no widzisz, no to wiele tłumaczy.
Dobra, spawn poincik zrobiony, dobra, niszczymy dalej. Ja chciałbym chociaż raz wygrać z tobą w tych lucky blokach.
Ale ty wygrałeś już nie raz.
Tak? Nie pamiętam. O nie, co mnie bije, co mnie bije?
No nie?
O ty dziadu! O ty!
Oho!
Taki jesteś?
Dobra, no co, no co?
Dobra, dobra, dobra.
Ruszaj się, ruszaj się. Wow, jaki to jest mocny ten łuk.
Dobra. No dobra, zobaczysz. O no nie. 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 Wypłynąłem, wypłynąłem, ale to jest O P, to jest easy teraz. Ta pułapka. Ja nie mam żadnych itemów, ty masz jakieś specjalne lucky szczęśliwe bloki, czy co? O wow, oberwałem.
Dobra, sorry, już cię nie będę bić, już, już cię nie biję.
Czekaj, gdzie tu są jakieś inne lucky bloki? Halo.
O, o, uciekaj, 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 uciekaj.
O, nie oberwałem nawet. <laughs>
No to masz farta.
Cyk, i lecimy. O, co to? Diaksy? Diaksy, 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 diaksy. I pyk. I kupiemy. Dobra, tu mam perełki.
Ej, no nie gadaj, że to już jest koniec.
Już jest koniec?
Co?
Co? No nie, nie gadaj tak nawet.
Co?
Nawet tak nie gadaj, nie muszę zdążyć.
O, o. Powodzenia z Witherem!
Muszę skoczyć!
Nie, ty rozwalisz mi te lucky bloki!
No nie!
Nie, Let's go, wygrałem.
Szyb... No nie, umarłem przed Lucky Blockiem, dlaczego? Jeszcze pewnie ty już wygrałeś, tak? No, przy ostatnim stoisz.
No mam ostatniego Lucky Blocka, czekam na ciebie.
No to czekaj, to jest nie fair, kurde, no.
Patrz, mnie zaraz Wither zabije, więc chyba będę musiał... O nie, o nie, o nie, niszczę go! Dobra, musiałem, nie!
No nie, dobra, wygrałeś, wygrałeś.
Ale czekaj, czekaj, spokojnie, jeszcze się bijemy. Ała!
O, ja mam jeszcze kolejne Lucky Bloki.
Najpierw musimy Withera zabić.
O, ale wielki giga Lucky Block mi się zrespił, stary. Uciekać czy nie uciekać?
Spoko. Nie uciekać.
O kurde.
O, o, jednak uciekać.
O kurde. O, dobra. Ty, a wiesz, że pominęliśmy dziewięć Lucky Bloków?
Niby gdzie?
No zapraszam, zapraszam na początek, tam były cztery jeszcze Lucky Bloki.
A!
O ty!
O ty!
O ty dziadu!
Ale dostałeś!
Ała, ja uciekam, ja uciekam, nie ma, nie ma, nie ma, nie zabijesz mnie.
Uciekaj, uciekaj, chociaż to ci nie pomoże.
Uciekam jak słabiak, bo jestem słaby, a nie mam nawet strzału, nic nie mam.
Ło, pajęczyna!
A nie wtrafiłeś nawet. <laughs> No.
Dobra, dobra, zaraz się trafię. O, poleciało, widziałeś T N T?
Wow!
Widziałeś, jak to przeleciało?
Widziałem! Widziałem, jak leciało.
Drugi raz! Ja cię kręcę! Tutaj lawa nawet.
Kurde. Bzyku.
No.
Czekaj na chwilę, nic nie rób. Czekaj. Bez, bez spokojnie, na spokojnie.
No, no, spoko, spoko, spoko.
Czekaj.
No, no.
Ale przy, wypijesz to dla widza?
Dla widza? No dobra.
Wypij to dla widza. Nie czytaj, tylko po prostu wypij.
Nawet nie patrzę, nawet nie wiem, co to jest.
Ha!
A.
Obrażenia natychmiastowe!
Dobra, wiesz co, wiedziałem, wiedziałem, dobra, chodź tu.
<laughs> Ała! Oberwałem! Nie rób mi takiego czegoś. Tu jeszcze jakaś potka jest. O! Masz przekichane!
Tu!
BUM!
Ty masz przeklikane. O, chodź tu.
Serio, była zwykła strzała. O nie, mam serduszko! Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam. Nie wtrafisz!
A ja mam Lucky Bowa, ja mam szczęśliwego.
Pik, pik.
Wow! Jo!
O, no nie!
Ej, dobra, wiesz, co się stało?
Zaś muszę biec.
Ty dostałeś lightningiem.
Lightning...
Masakra.
Piorunem dostałem?
Tak, piorunem, piorunem, no.
Wow, jestem za tobą.
Widzę, widzę, widzę.
<laughs> Wow, ile strzał poleciało, masakra. No i co teraz zrobisz mi, co?
Takie rzeczy tutaj w ogóle mi wypadają, widzisz?
No nawet nie potrafisz we mnie wtrafić, widzisz, jesteś...
Wow, sam się zaraz zabiję, ty, spokojnie.
<laughs> To zabij się, zabij się. Nawet mnie nie potrafisz zabić.
Nie ma szans. A faktycznie widzę te lucky bloki walone.
No widzisz? Teraz mi się przypomniało, że tam zostały jeszcze, a my ich nie otworzyliśmy.
No to prawda. Nie, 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 tak być nie może.
Ile ich zostało? Więcej! piętnaście lucky bloków ominęliśmy. I ja nie mogę.
Dawać, szybko!
Jeszcze nie wygrałeś, ale jest szansa, że ja wygram. O nie!
Wow, ej, wygrałem, patrz, wszystkie mi zostały zniszczone, ty też!
Te, u mnie też! Pa! Jest! Strzały!
O, dobra, uwaga, T N T, boom.
Ała! A ja co dostałem? O nie, ja też T N T!
A ty masz jeszcze jednego!
No nie!
A ty miałeś jednego bloka tutaj, słowo.
Boom! Gdzie ty jesteś? Gdzie cię zrespiło? Wow!
Pa, tutaj, tutaj miałeś jeszcze jednego bloka. No.
Dobra, czekaj, wezmę sobie tego bloka. Muszę otworzyć w takim bądź razie, żeby ukończyć wyścig, co nie?
No już, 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 raz, dwa.
Pa, pyk, pyk.
Proszę go otworzyć.
Już. Serio?
Wow, i zginęliśmy razem.
Do T N T! Poważnie! <laughs> No co, patrz.
Dobra, chodź, zaraz walka, teraz bitka.
Pyk. No, patrz, też mam ten super łuk, co ty. BUM! Giń!
Aha, o nie, o nie, o nie, o nie.
Umieraj!
Dobra, ty masz większego szczęścia!
Umieraj!
No nie, jeszcze raz.
A, umarłeś!
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Bum! <laughs> Ale fart, co jest?
Co jest? Czemu ty masz ca- cały czas te potwory się pojawiają?
Ale zarąbisty to jest łuk, ej, naprawdę to jest chyba najlepszy łuk. I, dobra, to trzeba uważać na strzały, bo ja mam...
W grze, no.
O nie!
No nie, nie mam już strzał. Chodź tu.
Bum! O nie!
Ej, co się stało? Widziałeś to? A, chodź tu!
Patrz teraz, patrz teraz, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Lecę. Też na dole, też za tobą poleciałem.
Haha!
Dawaj.
Ginął. Pyś! Pyś! Ale oberwałeś, oberwałeś, oberwałeś.
Dobra, nie, nie, nie.
Pod kąt dostałeś i...
Ła! Slownessa mam!
Patera. Puu! O ty, o ty, co ty masz za miecz?
Do, o ty, chodź tu! Chodź tu! Co? Ja mam dobry.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Ja cię zaraz znajdę.
Tutaj, tutaj, tutaj przy tobie. No dawaj, dawaj, dawaj.
No, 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 no. Puu! Mpu!
No.
Mpu! Uważaj, uważaj, uważaj!
Nie, oj, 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 nic nie widzę. No i zginąłem.
<laughs> T N T. <laughs> O nie, ja też umieram.
Ale dobra, jeszcze raz, teraz się rozwalę. No.
No umarłem, sorry, no miałem pół serduszka.
Co za gość. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Puu! O ty, o ty, o ty, no, no i co, no i co, no i co, no i co, no i co?
Czyli prawie cię rozwaliłem.
A, gin!
Nie, ty masz lucky, to jest twój lucky miecz.
Nie!
Dobra, wygrałem drugi raz.
No nieprawda.
Jeszcze raz, jeszcze jedna bitka.
Ostatni, ostatni, ale poczekaj. Ro- robimy jak ci.
Tylko ja się muszę kilnąć, no też.
Jak westernowi ci kowboje. Chodź, tutaj.
Tylko że ja nie mam strzał, czekaj.
A to ci dam połowę.
Ja mam jedną, jedna mi wystarczy.
No, nie, nie, ale chodź tu, bo wiesz co zrobimy?
Hmm?
Odwróć się plecami. Idziemy przed siebie i liczymy do pięciu i na pięć się obracamy i strzelamy w siebie.
Dobra, dobra.
Dobra.
Gotowy jesteś?
Dobra. Trzy, dwa, jeden, start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra. O ty!
Bum! Bum! Masz miecza! Eee, jakie strzały!
Nie, ale, ale strzały!
Lawa!
Czemu? Nie, no to jest coś, ty jakąś miksturkę wypiłeś.
Jakie kombo! Co to jest? Nie, żadnej miksturki nie wypiłem, przysięgam. Możemy powtórzyć, jak się boisz.
Masakra, ja nie wiem.
O Jezu, co tu?
Dawaj, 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 no.
Tutaj na dole? <laughs>
Te... O nie, co ja zrobiłem? Dobra, może być tu na dole.
Dobra. No czekaj, gdzieś równy teren w miarę, żeby iść przed siebie. Dobra.
Tutaj.
Plecami i do pięciu.
A.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mhm. Pięć!
Gdzie ty jesteś?
Jesteś. Tutaj, widzę cię.
<laughs> Widzę cię, widzę cię, widzę cię. Um!
O, dobra, nie!
Wow!
To jest niemożliwe!
Ale to było zarąbiste!
To jest niemożliwe! Ty mnie wybuchnąłeś jednym po prostu uderzeniem.
<laughs> Ty masz w ogóle jakąś zbroję? Gdzie ty jesteś?
Mam, ale jakąś słabą.
Dobra, to co? Wygrałem chyba, co nie możemy ustalić, że wygrałem.
Dobra, ale ja wygrałem wyścig tego, tego, szybszych lucky bloków.
Ty wyścig wygrałeś, ja wygrałem wojnę, więc kochani...
To wygrałeś pojedynek. Czyli w sumie
No, co w sumie?
remis.
Remis. To gratuluję remisu.
<gasps> Gratuluję.
Do zobaczenia już jutro. Nara!
Elo!